Wiosna na całego. Wszystko kwitnie, zieleni się coraz ładniej, kurki rosną. Mamy teraz w trzech różnych stadiach rozwoju kury. Mamy, mamy dorosłe, mamy gdzieś dziewięciotygodniowe oraz pisklaczki pięciodniowe. Więc troszkę się dzieje. I, a dzisiaj te kurki, najstarsze kurki jeszcze nie niosły jajek, było, był, czekałam, kiedy, kiedy właśnie zaczną. I popatrzcie, jaka dzisiaj niespodzianka. <laughs> Nie mają jeszcze dobrego kurnika, więc, więc sobie wybrała miejsce w budzie psiej. I mamy, mamy pierwsze jajeczko od naszych kurek. Teraz już mogę powiedzieć, że mamy dorosłe kurki. Na podwórku znowu się zrobił bałagan, bo, bo przebudowujemy ten kurnik, więc co się wysprząta, pozbiera w miarę, ogarnie ten główny, jak to się mówi, rynek się wysprząta, to, to coś nowego. I teraz właśnie jest bałagan okropny, ale tutaj są te najstarsze kurki. Już widać różnicę, urosły już sporo. I teraz właśnie jest niespodzianka i zagadka, która zniosła to jajko pierwsze. Która to, która więc trzeba zrobić im jak najszybciej gniazda, żeby, żeby na spokojnie już mogły nieść, a nie, a nie po kątach. Bo już może i reszta zacznie nie, niebawem nieść, skoro jedna. Mi się wydaje, mi się wydaje, że to był Nuggets. Tak jakoś czuję, że to ona, że to ona lub, lub Queenie. Lub Queenie, ale kto to tam wie. Także tutaj mamy moje te najstarsze kurki. Teraz wam pokażę te młodsze, bo ona tak samo już, już nabrały na masie, to tylko, tylko tydzień są z nami, no troszeczkę więcej, a już widać ogromną, ogromną różnicę tutaj w ich, ich wielkości. A, tutaj są. Chodźcie tutaj. Chodźcie tutaj.
Coraz, coraz ładniejsze. Teraz tutaj mają wysprzątane, wy, wyczyszczone. Wczoraj, wczoraj zebraliśmy, o, do, do gołej ziemi zebraliśmy tą zrębkę, żeby im nadać nową. I, i dzisiaj im wrzuciłam jeden, jedne taczki właśnie tej zrębki i w momencie, w momencie roz, rozrzuciły, więc, więc muszę przywieźć właśnie więcej, niech mają zajęcie. Niech troszkę popracują tutaj też. Niech troszkę się zajmą. Mm, chodź tu, nuggetsowa. Takie, takie pociechy.